Tutaj znajdujemy się w podziemiach archikatedry, w jednej z krypt, która jest zwana kryptą biskupów lubelskich. Kilka lat temu zostały odnowione na polecenie księdza arcybiskupa, gdyż wcześniej wyglądały inaczej, nie było dostępu, jedynie przez otwór w górnej części. I ksiądz arcybiskup polecił przygotować krypty dla biskupów lubelskich. Okazało się, że przygotował dla siebie. Ciało arcybiskupa spocznie w sarkofagu obok pochówku księdza biskupa Piotra Kałwy. Aktualnie prowadzone są prace kamieniarskie w zakładzie w Markuszowie nad wykonaniem pięknego sarkofagu. Litery są odlewane w Krakowie, będą pozłacane, jak również będzie na wierzchniej warstwie sarkofagu wyrzeźbiony herb księdza arcybiskupa. Będzie herb, jego herb, który sobie wybrał po początku swojej posługi biskupiej w duchu i prawdzie, in spiritu et veritate. Sarkofag będzie w kolorystyce podobnej do poprzednich sarkofagów. To z kamienia, z marmuru włoskiego, wpisano w kolorystykę, chociaż w innym trochę wyglądzie. Następna krypta chowa pochówki zmarłych biskupów, biskupa Jaczewskiego, jak również najstarszy pochówek, to jest ksiądz biskup Michał de la Mars, pochowany w tysiąc siedemset dwudziestym piątym roku. Ostatnia wreszcie krypta mieści szaty grobowe jako ekspozycja. To wszystko zostało znalezione w wykopaliskach tutaj w podziemiach. Co się dało zachować, zostało to ukazane jako ekspozycja. Są tam szaty, kontusze, płaszcze, ubrania, nakrycia głowy mieszkańców Lublina z siedemnastego osiemnastego wieku.
A czy zwykli mieszkańcy Lublina okolic mogą tutaj przychodzić? Będą mogli przychodzić?
Mogą i, i do tej pory mogli przychodzić, ponieważ krypty są czynne każdego dnia. Od godziny dziesiątej do szesnastej jest możliwość wejścia i zwiedzenia krypt. Teraz krypty będą miały także inny charakter. Myślę, że wielu mieszkańców Lublina zechce przyjść, a wierzący po prostu się pomodlić za arcybiskupem. Tutaj też kolejna krypta. W tym miejscu, w tej krypcie nastąpi obrzęd pożegnania. To tutaj sprowadzimy, położymy ciało, trumnę księdza arcybiskupa na, na, na ziemi. Tutaj zgromadzimy się do obrzędu pożegnania. Natomiast sam moment wkładania y, ciała y, to będzie już poza kamerami. Dopiero kiedy będzie już przykryty sarkofag, udostępnimy mm, prasie i mediom, żeby można było zrobić zdjęcie. Tutaj w tym miejscu będzie obrzęd pożegnania. Tu się zakończy.
Arcybiskupi, kardynałowie wychodzą z tego miejsca, wtedy już przyjmują pracę pracownicy zakładu kamieniarskiego. Przynajmniej połowę kościoła zostanie wyłączona y, dla użytku wiernych, a przeznaczona dla kapłanów koncelebransów, y, plus wszyscy goście, wipowie. Także rzeczywiście miejsce w katedrze kurczy się. Ufajmy, że będzie dobra na tyle pogoda, że ci, którzy będą stali na zewnątrz, będą mogli oglądać na telebimie, no i nie, nie zmarzną.
Mhm. Czyli rozumiem, że przed archikatedrą zostanie wystawiony telebim, wierni będą się mogli gromadzić, oglądać.
Tak. Tak jest. Jak również ufam, że uda się przekazać obraz z krypt do samej katedry, jeśli tylko to będzie możliwe. Sama katedra bez miejsc siedzących to około trzech tysięcy. No ale trzeba liczyć, że będzie większość miejsc siedzących, także nie więcej niż półtora tysiąca się zmieści w wewnątrz w katedrze. Wolontariusze będą, będą miejsca na, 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 na banerach informujące, że w tym miejscu jest, będą młodzi stali w koszulkach Fundacji Dzieła Nowego Tysiąclecia z puszkami i będzie napisane zdjęcie arcybiskupa, zamiast kwiatów dar na yy, fundusz stypendialny. W niedzielę będzie możliwość i zwiedzania krypt, i, i modlitwy przy trumnie, przy sarkofagu, przy sarkofagu arcybiskupa Józefa. Będzie, będzie wejść z góry z kościoła i przejść, wyjść na zewnątrz. Także będzie tutaj taki ciąg łatwy do, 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 do komunikacji. I yy,